Ja, Alanoty, to pierwszy odcinek z Clash Royale. Tak, z Clash Royale. Napiszcie, czy się cieszycie, że nagrywam dwie gry. Może być nawet i trzecia, tylko musicie napisać w komentarzach oczywiście, co nie? Więc zapraszam was jeszcze do mojego klubu, który stworzyłem, Bambiki i Podłoga Polska. Ogólnie ja mam nick Bambolowski, więc zapraszam was do tego klubu. Bardzo fajny klub, nikogo na razie nie ma, no ale... <laughs> Dobra, tutaj mam taką kurka. Dobra, więc tutaj... A, mogę sobie otworzyć, więc otworzę sobie. Uwaga, czy będzie coś fajnego? 51 golda do kanona i do Goblin Huta. No to nawet spoko rzeczy. Dobra, to ja już sobie to tak... Aha, bo to nie można, dobra. Więc zaczynamy pierwszą gierkę. No i napiszcie wam się... Co? O, i napiszcie w komentarzach, jaka gra wam się bardziej podoba, to przypnę wam serduszko, oczywiście. <coughs> Mi szczerze bardziej się podoba chyba Brawl Stars. Brawl Stars chyba. No ale Brawl Stars to też bardziej taka dziecinna gra, więc dobra. Kurde, widzę, że on tutaj też wchodzi w atak. Dobra, to wezmę sobie tak. Dobra, on już nie będzie miał wieży na pewno. Kurde, sorry, że mam tak głośno tego Clash Royale. Ale nie uwierzycie, który ja już raz nagrywam ten odcinek. Chyba nagrywam już go, nie wiem, chyba czwarty raz. Ale jak będzie coś, jak będzie za głośno, to ja się chyba zabiję normalnie. Już, normalnie. Ale obiecuję, że już tak na pewno głośno nie będzie, bo mnie to nawet wkurza, jak to tak głośno jest, a ja do was gadam, więc to trochę wkurzające jest, dobra. Więc chyba będzie wygrana, mi się tak wydaje. No, wygrana tutaj już mogę. Kurde. Kurde, ale by mi się przydaje teraz arauki. Dobra, to... Dobra, nic, to pójdę tak. Pójdę tak w atak na nich. Dobra, więc... Ale w sumie mogę dobić tą beczką, więc... No i wygrana. Więc... Niezła gierka. Zagramy jeszcze jedną taką może gierkę. No i to będzie tyle w tym odcinku, no bo to było takie przywitanie z Clash Royale, jak to mogę tak powiedzieć, bo...
Więc zaczekajcie. Krótkie cięcie, szybkie cięcie, szybkie albo krótkie. Dobra, więc jestem po krótkim cięciu. Mamy skrzyneczkę, ja ogólnie dostałem skrzyneczkę, więc bardzo fajnie. Dobra, o, gemiki 2 do Barbarianców, do Minionsów, do Kinga, do Tombstone'a. A, no i to tyle. Ogólnie napiszcie, jak wam się podoba ten sezon. To już jest 10. sezon. Te sezony tak szybko lecą. Ja jeszcze pamiętam, jak był pierwszy sezon ogólnie. O, tutaj właśnie Bambolowski tą kureczkę dał taką. No więc zagrajmy jeszcze ostatnią gierkę, no i to by było chyba w tyle w tym odcinku. Bo takie małe przywitanie właśnie z Brawl Stars. Dobra, więc lecimy. Jakiś Potter Snikt. Jak tutaj widzi. O kurde, on ma Huntera. Ale ja też chyba mam Huntera. Uwaga, kto wygra? Kurde, tylko te Barbarians. Co? Jak on to tak? Jak to tak? Tak nie wolno. Dobra. Kurde, zapomniałem, że on bije. Dobra, to wezmę tak. Nie wezmę też sobie takiego szkieletonka postawię. Piszcie w komentarzach, jak jestem za cicho, bo właśnie ja teraz czasem mówię głośniej, czasem ciszej, więc piszcie w komentarzach, czy mam mówić głośniej, czy ciszej, bo teraz właśnie mówię głośniej, bo nie wiem właśnie, czy wy mnie słyszycie. Więc, o kurde. Jakbyście tam w oddali słyszeli taką piosenkę, to nie reagujcie. Po prostu to coś tam leci, nie wiem. Nieważne. Dobra, więc lecimy na tą wieżę. Kurde, tylko nie wiem, czy tego czasem meczyku nie przegram. Bardzo szkoda. Czy nie wiem, czy teraz przegram, czy nie. No, dobra. Dobra, dam mu, fajnie. Wygrałeś czemuś. Minus 17, no ale to nieważne. To już jest koniec tego filmiku. Dzisiaj prawdopodobnie też nagram filmik, tylko z Brawl Starsa, więc do zobaczenia w Brawl Stars. Wow. Do zobaczenia w Brawl Stars.